Boli.
No Z tu nie fajne, ale ja bym na przykład 370 Z wolał. Nie wiem jak ty.
A, najpierw 50 i ją porobić ładnie.
Puść. Dobra. Już regulacja nie pozwala. Trzeba by wyciągnąć bardziej w tamtą stronę.
Bo my go ostatnio podkręcaliśmy na śrubie tam w środku.
Wiem. Jakby była tu dłuższa regulacja, to bym na regulacji go podkręcił, ale nie mam dłuższej chyba.
A?
Żadnej. Nie. Gości. A, możliwość. Nie wiem, czy to się w ogóle nie poluzowało.
To czemu byś miał poluzować?
Przy tych to tak jest właśnie loteria. U mnie to czasami się poluzowywało.
Co?
No. Bo nie ma szczerze jak zrobiłem tego. Nie ma na razie, nikt tak nie zrobił, żeby to miało ręce i nogi, żeby to było skręcić tak mocno, nie?
No.
Bo to są takie dekielki, że... No, co. No dobra. Cyk, cyk, cyk. Potrzebne. Kompletnie mi to jest niepotrzebne. No nie, nie skręciło się, widzę. Czekaj. Muszę pójść po kleszczyki jeszcze.
Mhm.
Dobra. Czekaj, teraz jak to dopalić. Trzeba by zatrzymać to i nakrętkę. Jakoś nakrętkę.
Dobra. A, czekaj, teraz jak to dopalić? Trzeba by zatrzymać to i nakrętkę. Jakoś nakrętkę. Naprawdę. Zaraz ci nawet pokażę. Wydubię. Kurwa. To jest chujowo porobione. No jak tego skręcić dobrze nawet. Bo ja tu włożę. No co z tego, bo ja nie...
No to już nie wejdzie.
A czekaj, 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 tu jeszcze jest tak. No to też mi niewiele da, bo nie wejdzie. Karwasz, twarz, barabasz. Też kurwa se włożę. Dobra, by to jeszcze inaczej wykminić, to z tym nic mi nie da.
No.
Teraz. Uj, zobaczymy, może będzie trzymać. Nie ma jak, bo jak na wierzchu jeszcze jest silnik i dekla nie ma, to pal 6, nie?
No. Ta.
No weź ściągaj dekiel, kurwy. Dużo roboty. A, bo tu sprzęgło 1.6, to dobra. Można naciągać. Już teraz nie jest za bardzo. Jezu, ten rolgaz.
<laughs> On jest dwustronny, a do przodu też możesz kręcić, pa.
Ale jak to działa?
Ja <laughs> nie wiem, jak to działa, że możesz w dwie strony kręcić, a pa, naciągasz?
Czekaj, czekaj. A, dobra, patrz, czekaj.
Zaraz złapię i raz może do tyłu.
Wiesz, co to się kręci? Bo tu jest gwint.
Ten plastik?
Ja pierdzielę.
Ale wio.
Haha. Ale jaja.
Nie, tylko szajs.
Dobra, czyli to trzeba by...
No po prostu trzeba będzie kupić nowy rolgaz. <laughs> Nowy rolgaz taki z plastikiem i manetki. Tak jak to powinno być zrobione.
No nawet taki jak tamten, co jest tym. No spoko.
No to mówię teraz.
Teraz bida. A powiem ci, że manetki sobie wezmę chłopie rentala.
Mam pomysł, jak to zrobić. No.
Bo do gry to założyłem i zarąbi się trzymają. I miękkie są i git są.
Nie bierz takich tych. To...
Czemu?
Znaczy w sensie chodzi mi o to, że plastikowych takich.
No takich. No nie, no rentala gumowe normalne.
Tylko gumowe żeby, bo nie ma czucia w takich nawet, bo ty obkręcasz ten gaz i...
Ale jak się łapa spoci, to wiesz, to jak się ślizgało w zimie, jakbyś było zmarznięte. Chłopie, to wiesz, to odkręcasz i lata w drugą stronę.
Czekaj.
Ktoś by się sprzedać dało.
Co, te manetki?
No.
No jasne, dokręcimy tylko. Czekaj, nie tym, za duży.
Mówię, to jest dwustronny rolgaz. A myślałem, jakby było tak, że dajesz do przodu i też dajesz gazu. Chłopie, to by był patent.
Zaraz będzie jednostronny. Nie tak? Dobra. Szybkie naprawy, to ja lubię.
<laughs> Kiedyś też miała być szybko. <laughs> A wyszło spawanie.
Musimy. I teraz do sprzęgła.
Stoi!
Sim. Tylko trzeba jeszcze sprawdzić taki moment przełamania znaleźć. Kurwa mać.
Teraz fajnie, chłopie.
Okay.
Ja lubię, jak tak wiesz, dotkniesz się, chłopie, już masz sprzęgło. To jest za... Piękna sprawa. W hydraulicznym to można fajnie ustawić.
No.
Tak pyk, chłopie, i też leciutko chodzi może paluszkiem, bo tutaj no... Też by się dało palcem, ale...
Coś takiego.
Tak w połowie.
Jeszcze najwyżej tyle.
Będzie.
To jest za mało.
Test sprzęgło.
O Jezu, ale mi odbiło.
Jest kompresja teraz fajna.
Co?
Kompresja jest teraz fajna, jak jest tłoczek nowy. No i tak ludziska, może coś z tym sprzęgłem będzie, bo mówię, to już było poprawiane raz, drugi, trzeci i dalej ciągnie. A teraz jest git, no zobaczymy ile. Ciekaw jestem, będziemy widzieli na odcinkach, kiedy zacznie ślizgać. A może się zacznie, oby.
Też takiego bym zostawił, raczej będzie ok.
Ciekaw jestem, czy teraz się poluzuje.
Jedynie byle nie ślizgało. I tu na tej szóstce, żeby stało.
No to tego nie ruszam. Tylko ciekaw jestem, bo mówię, my to kiedyś ustawialiśmy ługit, bo jeździłem chłopie raz, drugi, trzeci ługit.
Znaczy może wiesz, chodzi o to też, że wtedy my nową linkę założyli. Może nowa linka się trochę ułożyła.
A może też w środku, no.
Kurwa, ta stopka jest strasznie nisko. O kurwa, najwięcej jest.
No ja sobie podłożyłem takie małe pienie, kupię w garażu i stoi luks.
No ale gdziekolwiek nawet stawiasz, nie? No to
Ale stoi, powiem ci, że stoi.
jest to.
Bardzo nisko, ale stoi. <laughs>
No ona tak
Tak 2-3 centy jakby dłuższe była, co nie?
2-3 centy, 3 centy na dłuższa by była to długi, no. No to tyle, mówię, jedynie na razie spokojnie jakieś z tymi iglicami pomyślimy i jeszcze wtedy gaźnikiem się pobawić.
Nieźle. No.
I może będzie akuratnie.
Fajnie było.
Jak najwięcej paliwa, żeby miał w rezonansie.
<laughs>
No i będzie luks.
No.